Tu jest takie ciekawe zjawisko, co narusza dobra osobiste. To jest, bo kiedy człowiek się orientuje, że jego dobra osobiste są naruszone. Na przykład taki prezes sądu rejonowego wtedy, wybitny karnista Paweł Wysocki na przykład. I on przyszedł do pracy, oczywiście jako uczciwy człowiek sobie uczciwie pracował. Od rozmowy do rozmowy, albo w milczeniu pracuje, albo rozmawia. I teraz po krótkiej rozmowie ze mną akurat, on zauważył, że jego dobra osobiste czy innych osób zostały naruszone. To jest właśnie, czyli wyobraźcie sobie tak, że macie uczciwych ludzi. Uczciwy człowiek, jestem uczciwy, jestem uczciwy, dzień dobry panie Rafale, do widzenia panie Rafale, o, dobra osobiste teraz mi się naruszyły, a kto naruszył dobra osobiste? Kto? Pan Rafał, właśnie. To sami rozumiecie, że przecież to, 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 to ja nie byłem w ich głowach, ani też nie ruszałem ich ustami, ani rękami, nogami. Nie, to sami sobie tak ruszali, ruszali tymi ustami, słowa padały, słowa padały. Normalnie pytanie, odpowiedź, pytanie, odpowiedź, słowa padają, a potem taki człowiek mówi, że jego dobra się naruszyły. No i właśnie, to wyobraźcie sobie, no taki święty. Święty, który powiedział, że mu się dobra naruszyły. Po rozmowie akurat z jednym z wiernych w sprawie własnej doktryny i własnej religii, proszę pana, pan jest nowym wiernym w naszym kościele, czy niewiernym, znaczy ja się interesowałem akurat takim kościołem na Grunwaldzkiej dwadzieścia osiem, czyli sąd rejonowy wtedy. On to był, jeszcze to nie było nazwane chyba Królestwem Szaleństwa, nie wiem, czy w dwudziestym drugim roku nazywałem to już Królestwem Szaleństwa. W każdym razie, no, oni się prezentują, że tam siedzą dobra osobiste. Tak. Dobra osobiste siedzą i dobra osobiste mówią i potem po pewnym czasie, mówię, przychodzę ja i krzyki. Krzyki, bo nie wolno panu już z nami rozmawiać, przebywać. Chyba że my tutaj będziemy mieć do pana sprawę, to wtedy tak. No właśnie. Więc co narusza dobra osobiste w świętym człowieku? To w świętym człowieku to powiedziałby, że on jest niezachwiany i poza tym, jeżeli on mówi święte słowa, to niech ludzie słuchają tych świętych słów. No właśnie, więc ja mówię, to se nagram te święte słowa Pawła Wysockiego. Nagrałem święte słowa Pawła Wysockiego, innych, to teraz się okazuje, że to narusza ich dobra, czyli lustro jakby nie było. Tak, no właśnie, wrócili do domu i posłuchali samych siebie. Wtedy stwierdzili, że o nie, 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 nie.
To my w takich warunkach nie będziemy pracować, bo to się będzie powtarzać i powtarzać i powtarzać, bo oni nie chcą zmienić zdania, nie chcą zmienić religii, to żeby się nie powtarzało takie rzeczy, trzeba napisać takie zarządzenie pięć przez dwadzieścia dwa, a najlepiej to trzynastego sobie napisać, tak jest właśnie, bo wtedy będzie długo wspominane, długo wspominane. No i oczywiście, żeby zakaz jednemu człowiekowi dać wstępu do takiego kościoła, to trzeba mieć jakąś podstawę na przykład i powiedzieć: panie Rafale, to dla pana, dla wszystkich, dla wszystkich, dla wszystkich. Kościół naucza. Jaka podstawa? Ktoś by zapytał tego kościelnego. To by wam powiedział zaraz, jak to jest. Czyli mamy takie coś, proszę pana, artykuł pięćdziesiąty czwarty, paragraf drugi ustawy z dnia, i tutaj sobie może pan poczytać, prawo o ustroju sądów powszechnych. Prawo takie, takie prawo, no nie? To w porządku, jak jest takie prawo, dobrze, tylko że czasami, żeby dobrze akurat ten pięćdziesiąty czwarty paragraf drugi był zrozumiany przez tego głosiciela tych prawd, bo to potem już na lata zostanie. No i właśnie. I potem temu się przyglądał wiceprezes Andrzej Czaputa z Sądu Okręgowego w Sosnowcu i mówi, że to pięknie jest napisane, wszystko się zgadza tutaj elegancko, to sobie możemy też prześledzić. Dobra osobiste, bo jemu też się dobra osobiste naruszyły Andrzejowi Czapucie Sosnowca. A wszyscy znają, co to jest artykuł pięćdziesiąty czwarty, paragraf drugi ustawy o prawo o ustroju sądów powszechnych. I właśnie. I mamy tak. Żeby zrozumieć dwójkę, prezes sądu może zarządzić stosowanie środków zapewniających bezpieczeństwo w budynkach sądowych. Żeby w tych budynkach sądowych było elegancko na przykład, prezes sądu może zarządzić stosowanie środków, środki to są takie środki, zapobiegających naruszeniu zakazu, o którym mowa w paragrafie jeden. Ojejku, o co chodzi w paragrafie jeden? Czyli właściwie dwójka to jedynka, będzie się okazało. Więc artykuł pięćdziesiąty czwarty, jak czytamy, że do budynków sądowych nie wolno wnosić broni ani amunicji, ani także materiałów wybuchowych i innych środków niebezpiecznych. I prezes sądu może zarządzić wtedy stosowanie środków zapewniających bezpieczeństwo w tych budynkach, żeby nikt nie wniósł jakoś takoś dodatkowo jeszcze jakiejś dodatkowej broni, dodatkowej amunicji czy innych środków niebezpiecznych. I tu się okazało, widzicie, że gdyby nie nasza technologia, wszystko byłoby w porządku, tylko że jest technologia i teraz ta technologia dotyczy kamera. Inne środki niebezpieczne, bo sami rozumiecie, że takiemu prezesowi nie wolno im tak sobie wpisać akurat artykułu pięćdziesiątego czwartego Przypisać go do mnie, tak? Bo tu jest napisane, że to jest podstawa, co narusza dobra osobiste. <laughs> Czyli właściwie dobra osobiste mają coś wspólnego z wnoszeniem broni oraz amunicji oraz materiałów wybuchowych. Tutaj się okazuje, że kamera, kamera tutaj oni rozpoznali, że w artykule pięćdziesiątym czwartym to jakby tutaj dopisać kamera, że nie wolno wnosić kamery do środka, bo nie wolno nagrywać, tak zwane, czyli kamery wnosić, bo to, to nagrywanie to jest, <laughs> jak masz materiał wybuchowy, to co możesz go nosić tak samo z kamerą, tylko że odpalenie tego w budynku to nie wolno, tak samo nie można odpalać kamery. No nie? Czyli uruchomione to jest. Nie wolno, bo potem się okazuje, że takie coś można wykorzystać jako publikacja nagrań czego? Zachowań ludzkich, jakby nie było, tak? Człowiek zwyczajnie się zachowuje, zachowuje, zachowuje. Mówi, że to wszystko w porządku, bo on jest uczciwy, bardzo uczciwy. Potem się ogląda i mówi, dobra osobiste, ja nie chcę tego oglądać. To sami rozumiecie, że w tej rozmowie było coś nie tak, bo inaczej zarządzenie pięć przez dwadzieścia dwa by się nie pojawiło. I teraz co ma piernik do wiatraka? Powiedzcie mi, bo oni sobie tak zrobili, czyli prezes sobie tak zrobił, że prezes sądu może zarządzić stosowanie środków zapewniających bezpieczeństwo w budynkach sądowych. Ale o którym mowa w artykule pierwszym, czyli tuż po rozmowie o broni amunicji, jak tu ludzi nie wpuszczać, co zrobić, jak ktoś wniesie sobie pistolet, a kto jak będzie nóż, a czy go z długopisem wpuścić, czy z siekierą może wejść, takie rzeczy, czy z kamerą może wejść tutaj. I tu by się okazało, że z kamerą można wchodzić. Jakby tak porozmawiać, co tak na spokojnie, na przykład, co tutaj należy do takich niebezpiecznych. Kto by przypuszczał, że kamera zaliczone jest do wnoszenia rzeczy porównywalnych do amunicji, materiałów wybuchowych oraz środków niebezpiecznych, czyli tutaj chodzi o ludzi. Fizyczne rzeczy, fizyczne, pamiętajcie, fizyczne, a nie umysłowe. Tu nie ma broni, która promieniuje czy coś. Nie, tutaj kamera to jest tylko taki cichy element, który można powiedzieć zasysa, zasysa obraz sytuacji wiernie, wierne lustro, innymi słowy, taka perspektywa, tak, wierna perspektywa, która nie ocenia, ona tylko przekazuje, jak jest. I potem jak człowiek obejrzał takie coś, mówi, że tutaj się narusza dobra osobiste moje, o właśnie, więc sobie wyobraźcie taką sytuację, że są dwie osoby, jedna sobie pracuje i mówi, że jest uczciwa, to ja też mówię fajnie, no sobie z nią porozmawiam. Teraz ja mówię, to puszczę tą uczciwą osobę w internecie, to ona mówi, że teraz jej się naruszają dobra osobiste.
Teraz czy wcześniej, kiedy, nie wiem, kiedy się naruszają dobra osobiste. I teraz oczywiście jest podstawa do tego, żeby zakazać już, żebym ja nie przebywał. Popatrzcie, ja się tak pytam, a jakbym przyszedł na gusieńki na przykład? Czy wolno mi przyjść, będąc nagusieńkim, nagusieńkim? Dlaczego nie wolno mi wtedy przebywać na terenie sądu, jeżeli jestem nagusieńki? Widzicie? To wtedy by mi chyba pozwolono, coś mi się wydaje, bo ja już nic nie wnoszę. Tu już mam tylko ciało i tylko tyle. Dlaczego ja nie mam przebywać w takim środowisku, jak nic nie mam? Dlaczego oni coś ode mnie chcą? Tutaj każdy ma kamerę, każdy sobie może załączyć. Każdy sobie może puścić w YouTubie Prawo i Sprawiedliwość, Etyczność. To to zwyczajnie to jakby oni mieli tam takiego live'a jednego wiecznego puszczonego. U nas jest Prawo i Sprawiedliwość, Etyczność. Tu jest zawodnik numer jeden, tu jest Paweł Wysocki, S S R. Jeszcze go sprawdzę, czy nie ma drugiego imienia czasami. On by sobie wszedł do pracy, powiedział, że w porządku, dobra osobiste, w porządku, w porządku. Tutaj z panem Rafałem porozmawiał. I tu są już niedobra osobiste. Tak jest właśnie. To mi się już nie podobało w pracy. Czyli można powiedzieć, nie spodobało się Pawłowi Wysockiemu pewnego dnia trzynastego w pracy i powiedział, że ja mam nie tyle zakaz do tego sądu wchodzenia, to jeszcze nie wolno mi oglądać wokant z jego udziałem, ani żadnych. Czyli ja już nie mogę żadnych wokant oglądać. I jest takie prawo o ustrojów powszechnych, a jakbyście chcieli wiedzieć, jaka jest podstawa tego, to właśnie wam przeczytałem. To jest, mówię, paranoja. Krótko, więc w takim przypadku stosuje się przepisy o ochronie osób i mienia. Właśnie, widzicie? Czyli tak naprawdę chodzi nie o fizyczne rzeczy tutaj, bo pięćdziesiąty czwarty to jest napisane typowo do fizycznych rzeczy tutaj, żeby człowiekowi tam ręki nie urwało, nogi, żeby tutaj budynku nie zawaliło, takie rzeczy. Ale jeżeli skargi są, że coś się im dzieje w głowę, to jeżeli ja przychodzę z uczciwością, to nie jest moją odpowiedzialnością, co ktoś poczuje, pamiętajcie, więc to, co oni sami sobie czują, to sami sobie robią. Więc widzicie, zostawiając to takie środowisko, żeby mnie odsunąć, a ich zostawić, to, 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 to tak naprawdę ludzie sami sobie, nie zdając, czy zdając już, bo po to przychodzę, żeby sobie zdali sprawę, co tam się dzieje w tym kościele ich i jakie wiary reprezentują, to mówię, to jest kwestia wiary, więc moja wiara, ich wiara. A tu się okazuje, że jak ja przemówiłem z innej wiary, można powiedzieć z innego kościoła do nich przyszedłem, to się okazuje, że won z kościoła, tak, nie przyglądać się żadnej mszy. Nie wolno obserwować tych ludzi, nie wolno badać tego środowiska. Jest podstawa, że nie wolno <laughs> wnosić broni, amunicji i innych środków niebezpiecznych.
Czyli mówię, kamera zaliczana jest tutaj przez Pawła Wysockiego i jeszcze kolegę Andrzeja Czaputy za środki niebezpieczne. Tak, a co tam, co tam? Bo innego już nie ma paragrafu na umysł, to jakiś trzeba wymyślić. To najbliższy to był pięćdziesiąty czwarty. Dobrze, i ciekawe, co na to prezydent powie. Że jakiś rektor. O, właśnie, może by studentów zapytać, gdyby studenci rozważyli taki artykuł i dać im zadanie na przykład. Bo to dosłownie, popatrzcie się, takie pięć przez dwadzieścia dwa to można dać na wydział adwokacki i, i powiedzieć, że słuchajcie, dostaliście takie coś i macie wybronić tego człowieka przed Pawłem Wysockim albo każdym, kto powie, że go nie wpuści. No, albo też można to dać na wydział do prokuratorów, bo żaden prokurator do mnie by nic nie miał przecież. Pff. Czyli właściwie jakby do nich też nic nie miał. Sami rozumiecie, że skoro adwokaci mieliby coś do roboty, a prokuratorzy by nie mieli nic do roboty, to tutaj się nie zgadza. Więc jeden i drugi powinni mieć do roboty, czyli i prokurator ma sporo do roboty, albo w moim kierunku, albo tych prezesów, proszę bardzo, sędziów. No właśnie. Mi się wydaje, że adwokatura by tutaj z łatwością wykazała przed tak zwanym wymiarem sprawiedliwości, że artykuł pięćdziesiąty czwarty to się nie stosuje do pana Rafała i szczególnie do takich rzeczy internetowych, publikacji internetowych, to nie ma nic wspólnego, co się dzieje po tym budynku, no nie? Bo to się ma dziać w budynku, a serwis internetowy to jest dopiero po budynku. To jest, <laughs> więc tak naprawdę to, co miało być tak zwane niebezpieczne, to ono już przestało pracować i zaczyna teraz pracować serwis internetowy. I tak jest. I to jest teraz niebezpieczne, czyli artykuł pięćdziesiąty czwarty musiałby zaliczyć internet do środków niebezpiecznych. Tak jest, bo oczywiście gdyby nie internet, co by się stało? To by nie doszło do naruszeń dóbr osobistych. To jest właśnie. A że jest internet, to są naruszone dobra osobiste. Nie ma internetu, nie ma naruszeń, to jest. Nie ma publikacji, jest wszystko w porządku. Jest publikacja, jest wszystko nie w porządku. Tak wygląda zarządzenie pięć przez dwadzieścia dwa prezesa Sądu Rejonowego w Jaworznie dnia trzynastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. A ja już taki zmęczony byłem, już chyba plotłem głupoty, coś mi się wydaje. Ale widzicie, nawet w takim zmęczeniu jak jestem, to i tak można to rozkminiać z sensem. To ja nie wiem, jak ci ludzie Mogą nazywać się zdrowymi na ciele i umyśle, jeżeli utrzymają takie coś w takiej wersji, tak? Bo to pamiętajcie, to jeszcze nigdy nie było publiczne, a widzieli to pracownicy, bo to zarządzenie dotyczy teraz każdego pracownika i jest opublikowane, że taka nowość w budynku i to oni mają się zapoznać, bo to każdy to czyta, słuchajcie. Pomyślcie sobie, ile tam jest tak zwanych prawników i oni czytają, co narusza dobro osobiste na podstawie artykułu pięćdziesiątego czwartego ten ustawy. To od razu powiedzieli, ojejku, przecież to dotyczy broni i amunicji, więc jak to dobra osobiste i broń i amunicja i internet, a to po wszystko się dzieje, po, po, po. Nie, to ma dotyczyć wewnątrz, co się dzieje w budynku, a po to ich tam ma nie interesować, widzicie. A tu się okazuje, że <laughs> są bardziej zainteresowani, co jest na zewnątrz, tak jest, niż w środku. Więc to będzie srogie odszkodowanie za pięć przez dwadzieścia dwa, coś mi się wydaje. I zarządzenie wchodzi w życie z dniem podpisania, a mi się wydaje, że wchodzi z dniem, kiedy jest to też upublicznione, a nie tylko podpisania, bo podpisania to jest za mało oczywiście dla zarządzenia publicznego. I oczywiście po podpisaniu następuje momentalne skreślenie, więc wyobraźcie sobie taką sytuację, że Paweł Wysocki pisze takie coś, tyle co podpisał, to powiedział teraz tak, a teraz słuchajcie, patrzcie co wam dałem, ale wam nie pokażę, bo wam od razu skreślę, ha, ha, ha. Więc do wiadomości ogółu i pracowników ma być skreślone, bo im, widzicie, nie wolno upubliczniać tego, czyli nikomu, chyba, coś mi się wydaje, bo nie można wewnętrznie też upubliczniać własnym pracownikom, bo dlaczego akurat ten, kto pracuje wewnątrz budynku, ma tutaj wiedzieć, kto jest napisane i tutaj RODO nie, RODO nie, wszystko nie, tutaj nagle mogą zobaczyć, a nikt inny nie może zobaczyć, łącznie ze mną. To jest, no i właśnie, kto to może zobaczyć, a kto nie może zobaczyć? Lista osób, proszę bardzo. I kto to widział, kto tak naprawdę nie zauważył, ta podstawa, ten artykuł pięćdziesiąty czwarty, paragraf dwa ustawy, świeża ustawa, proszę bardzo, przecież to się nauczyli, przecież dwa tysiące pierwszy, to jest dwa tysiące drugi, ludzie kochani, to są świeżo po studiowaniu czegoś takiego i takie bzdety do Rafała pisać. Naprawdę, naprawdę. Oj. Idę, bo już jestem tak zmęczony. Słuchajcie, widzicie, nawet w takim zmęczeniu mi tutaj głowa pracuje, tylko że, <laughs> że tak powiem, Może mi się język trochę tak pływać, ale to tyle. Ale sens jest, sens jest. Ogólny sens jest. Znaczy się, to nie ma sensu, <laughs> czyli właśnie co tu ma sens? Bo takich dwóch prezesów powiedziało, że to ma sens i Andrzej Czaputa sobie napisał swoje, tylko że wewnętrzne, widzicie. Też na nazwisko Rafał Stępniak, więc Rafał Stępniak tutaj jest znaną postacią, widzę, w tak zwanym systemie wierzeń i przekonań. No zwyczajnie, wszedłem do ich kościoła i się rozejrzałem, ponagrywałem, puściłem ludziom, to teraz mam zakaz.